Ty, jaki karp duży. Widzieliście? Co mam kur... zrobić? Tej walki by nie, musia, nie, nie musiałaby być ta walka w tej grze. Gdyby Leon odciął po prostu tą p***ą linę. To powinna być najprostsza walka z bossem, kurde. To jest Gdzie jest Nemo? To jest Gdzie jest Nemo wersja podlaska tak zwana. <clears throat> Przecież gram na padzie, nie będę grał na myszce, pojebacie. <laughs> W ogóle ja gram w jakąś wersję Ultimate Edition i Capcom w ogóle patrzcie co odwalił. Ostatnim jak miałem streama i próbowałem ustawić napisy, to one są, widzicie, na szaro. Się okazuje, że możecie włączyć sobie napisy, kiedy macie inny język w grze ustawiony. Czyli oni gadają po hiszpańsku i możecie sobie wtedy włączyć napisy. Kurwa, to jest taka bzdura, że to jest szok. Nie no, to jest wersja na ten, na, na peceta, tak? Na emulatorze, ja nie piracę. <laughs> U handlarza skończyłem. Jak tam się czujecie e, po ten złapaniu pana Dudy? <laughs> Tego <laughs> trzy dni policja go poszukiwała. Chłop spierdolał.
Szukać chłopa!
I go złapano. Teraz z Jaworkiem się odpalają razem z Janem Pawłem drugim w piekle. <laughs> A ty <laughs> nie pisz tak lepiej, bo to może mogą być ludzie, którzy urazisz ich uczucia religijne. Jesteś wierzącym, praktykującym? Ja pierdzielę. Ja nie chodzę do kościoła, bo... E, bo mi się nie chce. <laughs> O nie, znowu! Ta, jak biegnie, niewzruszona mina, niewzruszona mina, Usain Bolt. Chłop się nawet nie spocił przy tym. Kurde, tam już jest chopecek. A idę tam. Czym, a może spróbuję trafić dynamit, pa. Pa. O! Ale cel, ale cel. Mm. No nie! Fantastycznie się zaczyna. Ej! O kurde, aby mnie dziabnął, to była lipa. Stracił żyćko. Pewnie jak więcej odcinków, to większa szansa na jakieś zasięgi złapię. Może, może, może. Ale to mi to jest obojętne, wiecie, ja i tak e, ten kanał traktuję jako taką czysto zabawę, no bo zarobków z tego najczęściej nie mam, także... <laughs> A za chwilę żółty dolar wjeżdża na mój kanał. Żeby nie dostała żółtego dolara, to ja muszę ten. O, siemanko, cześć widzowie. Dzisiaj sobie pogramy w Minecrafta. Będziemy drewianko kopa... Ty, co jest, kurwa? Ej, ich to nie było. Co to ma być? O, to jest oszustwo.
Elo. Cię jeszcze z nożyka. O. <laughs> Co, co to było w ogóle? No, zaskakuję tam do ciebie, dziadu. Ty, ale źle zaskoczyłem. O kurwa, ty, on, on wstał. Stary wstał. No co jest kurwa? Skąd ich tu tyle się ten? Ty, jakbym zrobił tak? Dobra, bardzo ładnie mi to wyszło. Strasznie ich tu jest dużo. O, fajnie, że teraz sobie przeładowujesz. Dobra, na szczęście się wyrobił chłop. Ale jestem słaby z tej gry, kurwa. Jajka muszę zjeść, bo już nic nie mam. Mam tylko jedno lecznicze gówno jakieś. Siema, ja właśnie walę jak coś. Walisz? Co walisz? <laughs> Walisz kobieta? <laughs> Czajcie, ziomek ogląda mojego streama i rucha kobieta, to było dobre. <laughs> No, rozwalę to może. Idź stąd. Won do piekła, kurwa wściekła. Aż mu głowę rozwalałem. Tego. Ty, papieros. Znaczy fajka. A, że konia walisz, a to wal. A mam nadzieję, że do mnie, a nie do jakichś chujowych e, youtuberów. <laughs> No ale ho, ile was to jest w ogóle? Ja pierdzielę. Powaliło ich. Pa, jak mu tupecik, to jest fajne, że mu spadła, spadła ta czapka, jak dostał heada. Taki mały detal. Tutaj jest sporo tych węży, czy ja w ogóle mogę zjeść takiego węża? A nie, bo po nich jajka zostają. Kurde, nie chcę strzelać, ale... Aha. W ogóle patrzcie, jaka to jest technologia jeszcze na te drzewa. Jak się obracają do was. Są drzewa, które na was patrzą. O, coś się tu dzieje. Pa, on szuka tych wędkarzy, co nie mają karty Pływ- tej rybackiej. <laughs> Jego kolegę wyrzucałem, pa. Tamtego spalili, tego wyrzucałem do rybków. Do rybków. A policja. Policja. Ty, jaki karp duży. Widzieliście? Takiego to ciężko by było upierdolić w ten... W wannie, jak kiedyś za starych czasów. Co robię? Jestem tym, e, męską prostytutką. Stoję na autostradzie, tak, chilluję sobie w słoneczku. Czasami jest zimno, no ale to trudno, no. Taka praca. Siema kwaśny.
Piwko se przyniosłeś. Ty to jesteś jakiś kwaśny alkoholik ostry, nie? Mi się wydaje, że cię na odwyk trzeba wysłać. Normalnie zbieramy w donatach na tego. Na odwyk kwaśnego. <laughs> Co przychodzi, to pije. Ty, a to będzie ta łódka. Ja pierdzielę. Ja mam tu płynąć? Nie. Jada na ryby. Może jakiegoś karpia złapię. O nie, jaki karp duży. Ja pierdzielę. To nie jest czasem jakaś Godzilla? <laughs> Kurwa. Trzeba rzucać w niego, rzucaj. Ej! O nie, i co teraz? Kurwa. Nie ma chamie. Ty, to ja to czegoś nie rozumiem, on jest przyczepiony do tego? A przed chwilą nie był? No ale strzelaj w tym niego, nie? Ja pierdzielę. Pa, jeszcze no nie trafiłem. Pa, i znikła lina na złość, co za bzdura. Nice. Może odetnij tą linę, Leon, przecież masz ten. Kurwa. Chyba się nie wyrobia. Zajebiście mi poszło, nie? Tak będzie wyglądać. <laughs> To zamiast, tak będzie wyglądała misja w G T A G T A sześć, tylko zamiast ryby będzie George Floyd. No, to jest w sumie... Ciekawe, czy w ogóle ten G T A sześć tam dodadzą coś takiego, jakieś odwołanie do kultury na przykład amerykańskiej, że tam wiecie, George Floyd będzie na przykład, nie jako N P C. Ale żeby wtedy zachować ścisłość tej fabuły w G T A, to byśmy musieli ten... E, grać policjantem, nie? Żeby mu kolano pokazać z bliska. Co mam kur... zrobić?
Chłopie, płyńże. Tej walki by nie, musia, nie, nie musiałaby być ta walka w tej grze. Gdyby Leon odciął po prostu tą p***ą linę. Pa, idzie dobrze, idzie dobrze. To powinna być najprostsza walka z bossem, kurde. To jest prosta walka, a ja dostaję w pizdę. Dlaczego? Dlaczego jestem taki słaby? To jest Gdzie jest Nemo, to jest Gdzie jest Nemo wersja podlaska tak zwana. No i, ale ja płynę tą łódką na bok teraz, płynąłem teraz tą łódką na bok. No a niech, niech on mnie zabije, bo to nie ma sensu, bo to jest i tak do trzech razy sztuka. Ja on później już i tak nie ucieknę. Nie wiem nawet, czy teraz bym uciekł. Ta, je, rybka z Mini Plus, tylko że rybka z Mini Plus e, śpi najczęściej w nocy, a te kurwe, kurestwo pierdolone <laughs> cały czas mnie goni. No i... No kur... Co to ma być w ogóle? Możliwe, że już kończymy walkę w końcu z tym dziadem, z tym karpiem. Łap to chamie. Jest! Udało się! Udało się upierdolić rybkę z mini, mini. Ty, odetnij to. Co ty robisz? Ja pierdzielę. Pa, zmęczył się chłop. O, tutaj wytworzony, tu mem się wytworzył. <laughs> Bardzo znany. Udało się. End of the chapter one on three. Pa, się obudził. A no tak, bo oni na poprzednim streamie mi wstrzyknęli marihuanę. Patrzcie, co się dzieje. Na szczęście to był sen.
Anyway, I started to feel dizzy, and then I guess I must have lost consciousness.
Lost consciousness? Maybe that has some connection to what the village chief was talking about.
Hmm, can't say. But I'm all right now.
Hmm. Więcej, kurwa.
I'm gonna continue.
Oni są tu wszyscy za spokojni na to, co się tu dzieje. To jest bardzo dziwne w tej grze. Oni są spokojni, nic się nie dzieje. Py, patrzcie jaki ten. Karpik, kurwa, se tu ten.
O! Ty, masz ziomek jakąś nową broń? No może na sprzedaż? No tak, a to on mi daje tego Punishera, no to ja wiem, ale to nie mam miejsca na to. Nie mam miejsca na to. Ten Punisher chyba jest i tak gównianą bronią, ale wezmę i zrobię trikasa.
What are you buying?
Wezmę tego Punishera i... I teraz mu go sprzedam.
What are you selling?
Widzicie? Zawsze miałem łeb do interesów. <laughs> Tak to się robi, kurwa.
What are you buying?
Tak, idziemy dalej, idziemy dalej. Oho. Pa, chłop po fenatylu się wyginał i mu coś urosło z głowy. Ty dziadu. Pakieł z wody robi chłop. Okej. To siadło. Kurde, a co chwilę to mam wrażenie, że jestem na low H P. Muszę się skupić bardziej na grze, bo nie znacie męków streamerów, że gadać z widzami i grać jest ciężkie, kurwa. Ty, co tam jest na dole? Jak to chyba ten, jakiś przemysł. Podlasiu przemysł? A wy, ty, fy. A. O ty chamie. No nie! Chciałem na blisko zrobić chłopa. Pa! Widzieliście to? Ty, chłop nie trafił high kicka, nie? To jest chyba Najman, syn Najmana. Aha, to trzeba strzelić. Coś czuję, że jak tu przeskoczę, to tu zaraz się zjawią chłopy, nie? Kurde, jeszcze jedna skrzynka jest potrzebna? Dawaj to. Mm, mm, mm. Deszcz pada, a ta jego grzywka to jest po prostu nienaruszona. Kurwa, no przecież oczywiście, nie mogło być spokojnie. Dobra, pa. Jakby to zrobić, żeby to było fajne? Na przykład tu bym wziął... Nice. Pa, widzieliście? Ale siadło. Szczerze mówiąc, myślałem, że to spadnie tam do wody, ale na szczęście nie.
<laughs> Ale krytyk wsiadł. Pa! Chłop jeszcze skacze. Ty. Gierara Hircha, nie? Czy zrobisz salto w tył, jak będzie dziesięciu oglądających? Ostatnio to było trzydziestu. I nawet nie wstałem z krzesła, kurwa. Pakie Indiana Jonesy. Tu świeczki, kurwa. Insygnia. Do czego jest ta insygnia? Ona jest, nie jest czasem tego kościoła? Gdzie powinna być Ashley?
Head back to the church. Ashley's safety is our immediate priority.
No tak, właśnie, no ta, to, czyli, czyli jednak do kościoła wracamy, okej. Miałem e, małe nadzieje, że coś dostanę, na przykład jakiegoś Spinela, ale jak widać ta gra mnie nie lubi. Ty! Akurat powiedziałem Spinelu i patrzcie, jak usiadło. <laughs> Czy on obrócił się o sto osiemdziesiąt stopni? Nagle? Wróciłeś kwaśny? No, oczywiście, że się stęskniłem. Brakowało mi woni alkoholu. <gasps> Nie gadaj, że to już teraz. Że będę musiał walczyć z ogrem. Mieliśmy rybkę mini mini z yy, Podlasia. I teraz będziemy mieli Shreka z Podlasia. Walczymy ze Shrekiem z Podlasia. Pa! Jeb! Dup! Ale mu oko skoko. O kurwa. Shrek z Podlasia. Siema, Shrek. Gdzie masz Fiona? Pru... Nie bij mnie! Zostaw mnie! Ty, co on robi? Jest nasz piesek, widzicie? Ja go nie zabiłem, a chciałem, ale go oszczędziłem i teraz mi pomoże. Ty, co ty robisz, kurwa? <laughs> No co, co on zrobił w ogóle? Ty, ale ten pies, yy, przepraszam cię piesku, ale mógłbyś za mną nie iść, żeby, żeby on nie szedł do mnie? Dzięki, dzięki. O! Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Climb. Ciachu. Ty, ale w temu psu przypierdolił. To jest ten, opryszczka. Widzicie, Umbrella stworzyła e, ten, wirusa z opryszczkowego. Czy on nie żyje?
Co jest, tak szybko go rozwaliłem? To nie jest fagata bez makijażu. Dobra, teraz idziemy po tą Ashley. Ja pierdzielę, pamiętam to w ogóle, jak, jak ona mnie denerwowała w tym oryginale. Bo w remake'u ona się fajnie zachowywała nawet, ale w tym oryginale to mnie strasznie irytowała. Ja musiałem ją tam pilnować. Jak ją odnajdę i mnie zdenerwuje raz, to ją zostawiam i wypierdalam z tej wyspy sam. Trudno. Ten prezydent nie będzie miał córki i tyle. Się domyślam, że ten piesek raczej nie jest miło nastawiony do nas, prawda? Chodź. Chodź. U! Kurwa jebana. Ty następny! Ja pierdzielę. Dobra, idę tutaj do tego. Mogę tu wejść już? It won't open. Jak nie? Patrz. Use. O ja, jaki ładny kościół. Zdemoluję go. Ha, nie da się. Nie da się zdemolować kościoła, naprawdę. Ja, ja to pamiętam, to będzie jakaś zagadka. Kurwa. Ja jestem bardzo słaby w zagadkach, nie? Dla mnie zagadki były dobre na przykład w Uncharted, bo tam to każdy debil je rozwiąże. Trzeba rozwiązać tą zagad- zagadkę. O nie! Nie! Jak ja nienawidzę takich rzeczy, kurwa. Czy... Coś tu nie pykło. Teraz, które jest źle? Wydaje, że ten czerwony jest chyba, albo nie. Nie, czerwony jest dobrze, zielony jest źle. Tak mi się wydaje. Kombinę. Jest! Kurwa, za pierwszym razem jestem się dumny. Zazwyczaj mam dwa I Q przy takich zagadkach i nigdy sobie nie radzę. <laughs> Dzisiaj się wykazałem inteligencją. Zapamiętajcie ten dzień. Jest i prezydent, yy, córka prezydenta chyba.
Ashley!
Don't come!
Hey, take it easy.
No! Get away!
Calm down. Everything's going to be just fine. My name's Leon. I'm under the president's order to rescue you.
What? My father?
That's right.
<laughs> Ale ona ma dziwną twarz.
And I have Now come with me.
<laughs> Ja pierdzielę. Playing manual, dobra, czekajcie. A to muszę przeczytać komendy. Dla tej trzeba wdawać prawy górny, to jest tak, R B. Dobra, czyli teraz rozpoczyna się najgorsza część tej gry, czyli trzeba...
Mogę cię zabić od razu? Powiem tam prezydentowi, że nie wiem, że się nie udało cię uratować, trudno. <laughs> Ciekawe, jak śmierdzą jej kalosze? Nie wiem, no wiesz, pewnie je w dzisiejszych czasach jakby wróciła, jakby Ashley wróciła w dzisiejszych czasach do domu, to ona by je wystawiała na internecie, na jakichś takich stronach, gdzie są pojeby i wąchają na przykład buty kobiet albo skarpeteczki chcą powąchać <laughs> i by zarobiła miliony. Tak mi się wydaje, że tak by dzisiaj było.